Trener Edward Lorens sięgnął więc po Macieja Mizię, który przez pięć miesięcy leczył kontuzję i który w jesiennym meczu w Warszawie strzelił dwa gole.
Jestem bardzo zadowolony, że trener mi dał szansę. Będę starał się ją wykorzystać i, i zadomowić się w składzie jak najdłużej. Mam nadzieję, że dzisiaj wygramy z Polonią, jestem o tym przekonany i będzie to krok do Mistrzostwa Polski.
Dariusz Wdowczyk nieustraszony.
Niewystraszony. Niewystraszony. Zimno.
Panie trenerze, czy czuje się pan szkoleniowcem zespołu rugbystów?
<laughs> Cieszę się i dzisiejsze spotkanie, mam nadzieję, że wygramy. Mamy dużą przewagę wzrostu, także w młynie powinniśmy dominować. No i coś z przyłożenia, myślę, że coś zdobyć, jakieś bramki. Tak.
Widzę, że zasady gry w tej gry zespołowej pan opanował bezbłędnie.
Jak będzie trzeba komuś przyłożyć? Tak jest. E, na poważnie, myślę, że będzie to dobre spotkanie. Chcielibyśmy oglądać takie spotkanie. Mam nadzieję, że kibice, którzy przyszli na stadion chorzowskiego ruchu, zobaczą dobry mecz, bo to przede wszystkim o to chodzi.
W zespole Polonii Warszawa zabrakło pauzującego za kartki Tomasza Wieszczyckiego. W ruchu z tego samego powodu Marka Wleciałowskiego. Drugi trener ruchu Waldemar Fornalik demonstrował przed meczem olimpijski spokój.
No to jest pytanie czy stwierdzenie faktu?
Stwierdzam fakt.
No to zgadza się.
W związku z tym spokojem możemy zadać pytanie?
Bardzo proszę.
Kto wygra?
No, ja myślę, że my.
Dlaczego?
Po pierwsze, że trzeba wygrać, po drugie, że gramy u siebie, no a po trzecie, no jak nie dzisiaj, to kiedy?
Jakub Wierzchowski, ten, który zatrzyma Polonię Warszawa.
Mam nadzieję.
W jaki sposób?
Dzięki bezbłędnej grze.
Złożyliście życzenia Krzysztofowi Bizackiemu. Miał wczoraj urodziny.
Oczywiście wszyscy, wszyscy życzyli mu bramki w dzisiejszym meczu.
Ale fety nie było i toastów chyba też nie.
Nie, nie, w żadnym wypadku.
Tomek, dawno nie strzeliłeś bramki.
Najważniejsze, żebyśmy wygrali i to będę z tego zadowolony.
Chorzowski ruch Białe Koszulki rozpoczął od zdecydowanych ataków na bramkę Mariusza Liberdy. Już w czwartej minucie chorzowianie byli bliscy zdobycia prowadzenia. Akcja Mariusza Śrutwy, Krzysztof Bizacki po tym dośrodkowaniu mija się z piłką. Początek spotkania, dosyć szybkie tempo, sporo udanych akcji z jednej i z drugiej strony. Oto atak lewym skrzydłem Tomasza Kiełbowicza, dośrodkowanie i Arkadiusz Bąk był bliski zaskoczenia Jakuba Wierzchowskiego. W dwudziestej czwartej minucie oglądaliśmy akcję, po której padła bramka. Zdobył ją jubilat, zawodnik, który skończył w dniu wczorajszym dwadzieścia siedem lat, Krzysztof Bizacki. Najpierw Sławomir Paluch, dośrodkowanie, główka Paszulewicza. Tu otrzymuje piłkę Krzysztof Bizacki i z woleja uderza lewą nogą. Fantastyczny gol, jeden do zera dla drużyny chorzowskiej.
Pierwsza twoja bramka była fantastyczna.
No jakoś przełożyłem to z półobrotu akurat, yy, więcej szczęścia, bo akurat siadło po długim.
Kilkanaście minut później chorzowianie stracili bramkę. Olisadebe, Nigeryjczyk, zaatakował prawą stroną boiska, minął jednego z obrońców, jego dośrodkowanie trafiło wprost na nogę obrońcy zespołu niebieskich Tomasza Szuflity i po samobójczym strzale jeden do jednego. Chorzowianie mogą mówić o pechu. Ta niefortunna sytuacja nie zdeprymowała zespołu niebieskich. Nadal gospodarze atakowali i oto jak padła druga bramka w tym spotkaniu. Najpierw Sławomir Paluch strzelał, odbitą piłkę przejął Krzysztof Bizacki i dwa do jednego dla drużyny chorzowskiego Ruchu.
To jest też trochę szczęścia, Mariusz Śrutwa się przepychał tam z obrońcą i tylko do pełni formalności dobijając chyba z kilku metrów.
Krzysztof Bizacki zdobył trzynastą bramkę w tym sezonie. Znakomita dyspozycja strzelecka tego zawodnika. Ale chorzowianie krótko cieszyli się prowadzeniem, bo to znowu pech dał znać o sobie. Strzał z rzutu wolnego Tomasza Kiełbowicza, piłkę dotyka głową Marcin Baszczyński, myląc bramkarza i jest dwa do dwóch w końcówce meczu. Chorzowianie zdecydowanie zaatakowali. Krzysztof Bizacki był bliski doprowadzenia do zwycięstwa. Miał dwie znakomite sytuacje, ale nie zdołał ich wykorzystać. Tak więc mecz zakończył się rezultatem remisowym dwa do dwóch. Warszawska Polonia straciła w rundzie wiosennej pierwsze dwie bramki. Mogłeś przechylić szalę zwycięstwa w końcówce, miałeś dwie doskonałe sytuacje, które zresztą sam wypracowałeś.
No przy pierwszej na pewno sam sobie zawiniłem to, że tego nie strzeliłem, byłem praktycznie na, na czystej pozycji. No drugiej, drugą chciałem przymierzyć po drugim słupku, minimalnie chybiłem, no i, no i żal tego, że tego nie wykorzystałem.
Włożyliście sporo sił w ten mecz, a jednak nie macie pełni satysfakcji.
No tak, no, gdy się remisuje na własnym stadionie, trudno mieć satysfakcję, no musimy, musimy wygrać, żeby coś osiągnąć i po, powoli to ten cel, który, który założyliśmy sobie, założyliśmy sobie przed rundą, ucieka.
Był to mecz Krzysztofa Bizackiego.
Nie, na pewno nie. Zagraliśmy całą drużyną, dużo żeśmy na pewno włożyli w to wysiłku, no ale coś, no trudno, trudno, trudno pogodzić się z tym remisem, no ale o tym jutro nikt nie będzie pamiętał, w jakim stylu liczą się, tylko liczyć tylko punkt, no i no będziemy ten mecz analizować.
No cóż, można powiedzieć, że jak to stare przysłowie mówi, lepiej dwóch rannych niż jeden nieżywy. Remis, który tak naprawdę powiedziawszy nie zadawala żadnej z drużyn, bo i Ruch miał sytuację, żeby mecz wygrać, przede wszystkim strzelił cztery bramki, prawda? Także, także jest to smutne, że strzelił cztery bramki i tylko zremisował.
Ruch był tą drużyną, która no, stwarzała sobie sytuację, miała tych sytuacji więcej od nas. Także po meczu jesteśmy zadowoleni, że wywozimy jeden punkt z Chorzowa.
Czy pańską drużynę opuściły siły w końcówce meczu?
Mogło to tak wyglądać, aczkolwiek wie pan, to są profesjonaliści, oni mają być przygotowani i grać tak, jak kalendarz jest ułożony. A kalendarz jest ułożony tak, że gramy dziewięć spotkań w kwietniu. Na pewno zregenerujemy siły i w kolejnym spotkaniu ligowym tych sił nam nie będzie brakowało.
Z drużyną, która rewelacyjnie gra wiosną, bez straty punktu, bez straty.